Słuchajcie, jak szybko naostrzyć noże i prawidłowo w sieczkarni John Deere serii sześć tysięcy. Podciągamy tutaj ten napinacz, zaczepiamy na taki łańcuszek. Wyciągamy wszystkie te blachy, które są bębna, jedna, druga, trzecia i ten pręt. Tu w przekładni wszystkie te przesuwki, trzy. Tutaj macie na neutralne położenie, czyli na środkowe. To jest do ostrzenia noży. Macie tu piktogram. Dla niektórych, jak nie mają jeszcze długości cięcia, to też możecie sobie ściągnąć teraz. Później wchodzimy do sieczkarni, odpalamy sieczkarnię. Ustawiamy obroty na powyżej, powyżej tysiąc osiemset i tylko tutaj on off i ten przycisk, symbol ten niebieski tutaj, symbol ostrzenia noży. Tu macie ustawienie czasu. E, włączacie to, tylko po trzech sekundach się włącza bęben. Jeżeli się nie włączy, wyświetli Wam się błąd.